Szabelką wymachują, krzyczą, straszą, ale żeby tak usiąść i się dogadać, jak człowiek z człowiekiem, to nie potrafią. Kraj im cały kroją, tak że już niewiele im w rękach zostało, a oni spory wiodą. No dla mnie to lepiej, ale jakby Prusy ktoś między siebie tak dzielił, to inaczej by to wyglądało. Ale to Polaki. Zawsze serce przed rozumem. <laughs> Głowa gorąca, a honor przede wszystkim. A co to za honor kraj sobie dawać rozgrabić? <laughs> Dobrze, głupota. <laughs> Głupota już prędzej. <laughs>
23 stycznia 1793 roku doszło do drugiego rozbioru Rzeczpospolitej. Po jego podpisaniu Wielkopolska formalnie weszła w skład państwa pruskiego. Zaraz potem pojawiła się armia pruska, którą prowadził Joachim Heinrich von Möllendorff. Jednocześnie król pruski Fryderyk Wilhelm II wydał patent inkorporacyjny, w którym wzywał pod groźbą kary wszystkich mieszkańców zajętych ziem do złożenia mu hołdu. W XVI-wiecznej Wielkopolsce szczególnie silnym rodem magnackim byli Górkowie z siedzibą centralną w pałacu na narożniku ulic Świętosławskiej i Wodnej. Tam zapadały decyzje często mające ogromne znaczenie dla regionu, a bywało, że i kraju. Tradycyjnie z rodu Górków wychodzili duchowni albo kolejni wojewodowie poznańscy. 23 stycznia 1573 roku zmarł Łukasz Górka, wojewoda właśnie. Dyplomata, ale też aktywny luteranin, co uniemożliwiło pochowanie go w katedrze poznańskiej. 23 stycznia 1574 roku w swojej podróży z Francji do Warszawy, w stolicy Wielkopolski, zatrzymał się Henryk Walezy. Było to zarazem pierwsze polskie miasto, w którym stanął nowy monarcha. Tu jednocześnie doszło do jego pierwszych rozmów z przyszłymi koalicjantami.
Przy jednej z głównych alejek cmentarza zasłużonych Wielkopolan znajduje się grób Nuny Marii z Młodziejowskich Szczurkiewiczowej i jej męża Bolesława. Obydwoje byli aktorami, reżyserami, dyrektorami teatrów związanymi z Teatrem Polskim. Pani Szczurkiewiczowa jeszcze po wojnie działała w stolicy Wielkopolski, występując na scenie Teatrów Polskiego i Nowego. Prowadząc własne studio dramatyczne, przez pewien czas kierowała też teatrami w Gnieźnie i Szczecinie. Zmarła 23 stycznia 1958 roku. 23 stycznia 1961 roku po raz trzeci trasa słynnego rajdu Monte Carlo prowadziła przez Poznań. Wydarzenie przyciągnęło wielotysięczną publiczność, która kibicowała nie tylko na ulicach, ale i przed bramami Automobil Klubu Wielkopolskiego, gdzie usytuowano metę. Etap wygrała polska załoga. Za kierownicą zwycięskiej Simki siedział Sobiesław Zasada.